Cześć, jestem Paweł. W branży ogrodowej działam od ponad dziesięciu lat. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o zakładaniu trawników. Większość z Was marzy o tym, żeby mieć piękny zielony dywan w ogrodzie. Jednak nie każdy wie, że jest to najbardziej wymagająca część ogrodu, której założenie wraz z utrzymaniem wymaga naprawdę dużo pracy. Mamy dwie możliwości założenia trawnika: z rolki i z siewu. Niezależnie od wybranej metody musimy zacząć od przygotowania podłoża. Jeżeli macie wątpliwości co do swojego terenu, zawsze możecie zlecić badania gleby w laboratorium. Bierzemy się za przygotowanie podłoża. Musimy zadbać o to, żeby korzenie traw miały się gdzie rozwijać. Musimy uprzątnąć teren z gruzu i kamieni. Następnie wyznaczamy poziom trawnika i jego spadki. Jeżeli potrzebujecie podnieść teren pod trawnik, użyjcie do tego mieszanki ziemi urodzajnej wraz z piachem. A jeżeli obawiacie się kretów, możecie zastosować przeciwko nim siatkę. Pokrótce opowiem Wam o metodach zakładania trawnika. Zacznijmy od siewu. Wyrównujemy ziemię do ustalonego poziomu trawnika, na przykład do obrzeży z kostki betonowej. Mamy już przygotowane podłoże, teraz możemy wziąć się za wysiew. Pamiętajcie o tym, że mieszanka traw musi być dobrana odpowiednio do miejsca oraz wzięta od sprawdzonego dostawcy. W trakcie wysiewu ważne jest to, żeby nasiona były równomiernie rozprowadzone i żeby nie było ich za dużo w jednym miejscu. Uprzednio należy wzruszyć ziemię grabiami, żeby nasiona traw miały gdzie się zatrzymać. Po wysiewie należy przykryć nasiona niewielką warstwą ziemi, po to, żeby ochronić je przed ptakami i wiatrem. Jeżeli nie chcecie, żeby wasza praca poszła na marne, możecie wysiany trawnik zabezpieczyć białą agrowłókniną. Ograniczy to wzrost chwastów oraz przemieszczanie się nasion. Bez wody nie ma trawnika, więc w trakcie podlewania musicie mieć na uwadze, że jeżeli używamy węża ogrodowego, podlewajcie przy pomocy mgiełki, a nie mocnego strumienia. A teraz przejdziemy do zakładania trawnika z rolki. Główną różnicą w tym przypadku jest poziom wyrównania ziemi przed położeniem rolki. Teren musimy mieć przygotowany do grubości rolki, czyli na około dwa centymetry. Dalej sprawa jest dosyć prosta. Rolki układamy tak, żeby do siebie dolegały, bardzo mocno podlewamy i mamy szybki efekt wow. Po założeniu trawnika nie zapominajcie o najważniejszym. O koszeniu, nawożeniu i podlewaniu.
Mam nadzieję, że Wam jakoś pomogłem i teraz już wiecie, czy chcecie założyć trawnik z siewu czy z rolki. W takim razie dzięki i do zobaczenia!